Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze i proszę o kolejne subskrypcje, <clears throat> bo one pozwalają mi rozwijać ten kanał i robić dla Was rozkłady kart Tarota. A dzisiaj zapraszam Was na rozkład. Masz bardzo ważną wiadomość, co dobrego do Ciebie idzie. Zobaczmy, co karty Tarota chcą nam tutaj podpowiedzieć. Co dobrego do Ciebie idzie? Co fajnego możesz się spodziewać w najbliższym czasie? Co dobrego? Jakie szczęście? Jaka radość? Czy coś karty tutaj podpowiedzą? Co dobrego do Ciebie idzie? Co dobrego do Ciebie idzie? <clears throat> Co dobrego do Ciebie idzie? Wybierzmy sobie karty. Ok. I karty dopowiadające. <clears throat> Karty dopowiadające. Dobrze. Ogólna energia rozkładu szóstka kielichów. Karta wracania do przeszłości, wspominania, karta osób, które kiedyś znaliśmy i które gdzieś, z którymi nasze drogi się rozeszły i zawsze <clears throat> karta ta mówi o możliwości nawiązania ponownego kontaktu. Jest to karta takich właśnie miłych wspomnień, które budują nasze poczucie bezpieczeństwa i do tych wspomnień wracamy, kiedy właśnie jest nam może smutno albo no, chcemy po prostu <clears throat> sobie poprawić humor, tak? Wtedy właśnie ta energia szóstki kielichów się nam przydaje. Zobaczmy, <clears throat> co karty tutaj chcą powiedzieć. Co dobrego do Ciebie idzie w najbliższym czasie. Na pierwszym miejscu pojawił się arcykapłan, więc energia z wielkich arkan. Jest to karta poszukiwania takiej najlepszej wersji samego siebie, najlepszej wersji własnej rzeczywistości i kierowania się własną intuicją, wsłuchiwania się w swoje potrzeby W swoje pragnienia, w swoje marzenia i no, korzystanie właśnie z doświadczeń życiowych, tak, właśnie z tego, co już przeżyliśmy, co nas zbudowało, tak, i no, tworzy teraz naszą taką mądrość życiową. Wykorzystanie właśnie tej mądrości życiowej do tego, żeby tą swoją sytuację poprawić, tak, żeby zbudować lepszą wersję samego siebie, czy lepszą wersję właśnie swojej rzeczywistości. Jest to też taka karta dokształcania się, douczania, korzystania też z wiedzy innych osób. Jest to taka karta mądrości pokoleń, tak? I właśnie pracy z własną intuicją. Taka karta samorozwoju i budowania właśnie siebie, swojego poczucia własnej wartości. To jest taka karta, która mówi: skup się na tym, co jest dla ciebie dobre, tak? I właśnie w tym kierunku się rozwijaj. Karta mówi: nie idź na skróty, tak? Skup się właśnie na tym, żeby naprawdę wyczuć to, co jest dla ciebie w życiu ważne i nie kieruj się tutaj właśnie jakimiś takimi pokusami, tak, żeby coś sobie ułatwić, skrócić, tak, żeby iść na skróty, tylko skup się na tym, żeby właśnie wypracować tą swoją pozycję, tak, i skup się na tym, co dla ciebie ważne właśnie i nad tym pracuj, tak. Ósemka pentakli to jest taka karta <clears throat> trochę oceniania tego, co już się w życiu osiągnęło, tak? Ale też taka karta właśnie potrzeby kontroli nad tym, co jest i wyciągnięcia odpowiednich wniosków. Karta mówi o tym, że masz poczucie, że już dużo w swoim życiu udało Ci się osiągnąć, zrobić, tak? Ale jednocześnie to jest taka karta, która mówi o takiej systematycznej pracy, tak? Która nadbudowuje kolejną wartość, która to jest taka karta sensownego wykorzystania czasu, tak? Takiego trzymania się planu dalszego, tak? Na siebie, właśnie na swoje życie, wykorzystania wszystkich możliwości, które tutaj życie przed tobą daje, które życie, które ci tutaj wyzwania, które życie ci podsuwa, tak? I po prostu wykorzystywanie tych wszystkich możliwości Po to, żeby właśnie pracować nad sobą. To jest taka też karta samorozwoju i takiego stawiania na siebie, tak? Taka karta, rób, energia, która mówi rób to, co do ciebie należy, tak? I to właśnie spowoduje, że osiągniesz te swoje cele poprzez swoją pracę, poprzez systematyczną czynność, poprzez długotrwały wysiłek, tak? Który właśnie przyniesie ci takie rezultaty, które będą cię cieszyły, tak? Które cię będą zadowalały. To jest taka karta też zabezpieczania siebie na starość, na takiego karta troszkę podsumowywania właśnie swojego życia. Może stąd właśnie to wracanie do przeszłości i do wspomnień, tak? Analizowania tego, co było, takiego jakby dorobku życiowego swojego, tak? No jest to też karta na przykład otrzymania spadku, także być może jakieś dodatkowe finanse tutaj w Twoim życiu mogą się też pojawić, jak najbardziej ta karta też może to podpowiadać. Ale bardziej jest to taka karta perfekcjonisty, tak? I takiego właśnie skupiania się na sobie, na samym samorozwoju. Karta mówi licz na siebie, tak? Na to, co potrafisz, masz mnóstwo narzędzi do wykorzystania, tak? Mnóstwo talentów otrzymałeś od wszechświata. I to jest Twój zasób, tak? I z niego korzystaj i buduj właśnie to czego w życiu potrzebujesz, tak? Stawiaj na siebie, bo jesteś wystarczający, tak? Masz wszystkie narzędzia i no, po prostu jesteś w stanie dotrzeć tam, gdzie chciałbyś, tak? Że tam, gdzie sobie ten cel wyznaczysz, tam ciężką pracą własną i zaangażowaniem, tak? Tam do tego celu swojego dotrzesz, tak? Że tutaj możesz liczyć na korzystne rezultaty swojej pracy. Tak karta tutaj mówi. Karta mówi też, że wszystko się dzieje w odpowiednim momencie, także tutaj trzeba po prostu sensownie wykorzystywać czas, tak? I po prostu działać. Karta umiarkowania mówi też o takim szukaniu złotego środka w swoim życiu. To jest taka energia uleczania samego siebie, tak? Szukania tej swojej równowagi wewnętrznej i takiego szczęścia w sobie też właśnie. Karta mówi, żebyś skupił się na sobie, na swoich potrzebach, tak? I właśnie w tej energii umiarkowania, czyli takiej dużej cierpliwości i dużej systematyczności i takiego po prostu dużego też zaangażowania, właśnie osiągał swoje cele, tak? To jest taka karta naprawiania własnego życia. Tak te karty się tutaj właśnie ułożyły, że tu jest taka potrzeba, tak? Skupienia się w tej chwili na sobie, na tych swoich potrzebach, kierowania się sercem, intuicją, mądrością życiową, doświadczeniem, tak? Tym, co już sobie wypracowałeś, wypracowałaś, to, co już udało Ci się w życiu osiągnąć, tak? I jeszcze dodatkowo właśnie tutaj takie budowanie stabilizacji, tak, w swoim życiu. Taka karta potrzeby skupienia się na sobie, ale jednocześnie też karta odpuszczenia, tak, że jeżeli coś Ci nie wychodzi, tak, to nie załamiuj się, tak, nie deprecjonuj swoich umiejętności, tak, bo po prostu karta mówi, że tutaj czasami trzeba odpuścić, tak, w życiu, czasami coś sobie trzeba odpuścić, żeby inne cele osiągnąć, przeznaczyć tą energię na coś, co rzeczywiście jesteśmy w stanie osiągnąć, tak. To jest taka karta właśnie dystansu i obiektywnego patrzenia w przyszłość, tak? Żeby po prostu oceniać te swoje możliwości obiektywnie. Jeszcze pojawiła nam się tutaj Królowa Kielichów, a więc taka też karta naprawiania samego siebie, tak? Uleczania z jakichś złych przeżyć, z jakichś emocji, zostawiania za sobą tego, co było rozczarowujące, tak? To jest właśnie wszystko związane z tym, co nas budowało przez całe życie, tak? Te wszystkie emocje, które tutaj towarzyszyły po drodze, od dzieciństwa aż do dnia dzisiejszego, tak? I tutaj właśnie karta mówi o tym, ukochaj siebie, tak? Pokochaj siebie za wszystko, co było dobre i co było złe w twoim życiu, tak? Tutaj po prostu musisz właśnie skupić się na odpuszczeniu sobie, tak? Niektórych spraw, uwolnieniu się od jakichś poczucia winy, czy poczucia właśnie niezadowolenia wobec samego siebie, tak? Być może tutaj były jakieś zbyt wysokie aspiracje, tak, w życiu. I karta mówi o tym, tak, odpuść sobie, nie wszystko w życiu musi się udawać, jesteś wystarczający, tak, jesteś wystarczająca. I to Królowa Kielichów też o tym mówi, tak, kochaj, to jest taka karta też ukochania samego siebie i tej miłości do siebie, do tego swojego wewnętrznego dziecka, tak, bo to jest też, ta karta to jest też karta właśnie tego wewnętrznego dziecka, które w tobie jest, tak, zawsze i musisz też się o nie troszczyć, tak, zatroszcz się o to wewnętrzne dziecko i jeżeli o nie zadbasz, tak, to sam w tej energii dnia dzisiejszego poczujesz się dużo lepiej. Także tutaj widać, że jest potrzeba też raz, że szczerości wobec siebie, tak, ale to jest też karta takiego planu na siebie, właśnie na ten swój samorozwój, na dokształcanie się, na zdobywanie nowych umiejętności, na pogłębianie swojej wiedzy, na szukanie jakiegoś hobby, jakichś nowych rzeczy, które będą Cię inspirowały, tak, które będą pozwalały Ci się właśnie rozwijać w takim kierunku, jaki sobie wytyczysz czy zapragniesz, tak? To jest właśnie taka karta też takiego samorozwoju i douczania siebie, tak? A jednocześnie bądź szczery wobec siebie, tak? Wybieraj to, co naprawdę Ciebie przyciąga, tak? Po prostu skup się na swoich potrzebach, tak? To są te dwie karty, które no właśnie mówią o tym, żeby się wsłuchać w swoje potrzeby i skupić na budowaniu najlepszej wersji samego siebie, tak? I na budowaniu właśnie najlepszej wersji swojej rzeczywistości. To jest też karta rozmów, tak, ze znajomymi, z przyjaciółmi, tak, takich inspirujących rozmów, które też dużo wnoszą w nasze życie. Tutaj mamy też pazia buław, czyli jak najbardziej też energia planowania właśnie takiego poszukiwania szczęścia w życiu, tak? I właśnie takich inspiracji, które spowodują, że będziemy potrafili się tym życiem naprawdę cieszyć, tak? Buławy to też jest internet, media społecznościowe, także tutaj karta podpowiada, także poszukuj też właśnie w internecie dla siebie jakichś nowych aspiracji, tak? Jakichś nowych możliwości, bo wszystko jest przed tobą, wszystko jest dla ciebie możliwe, tak? Tylko musisz mieć plan na siebie. I te karty właśnie mówią tutaj o takim planowaniu dla siebie samego, tak? Na samorozwój, na to właśnie swoje szczęście, na to ukochanie siebie, tak? I jak najbardziej bądź jak król buław, czyli no tutaj jest taka energia zawsze dużej kreatywności, dużego zaangażowania w pomysły, które ten król buław sobie w swojej głowie układa, tak? I on tutaj nigdy się nie poddaje. Karta właśnie mówi, nigdy się nie poddawaj, zawsze dąż do tych wytyczonych przez siebie celów, tak? No jest to karta takiej też przygody, dużej adrenaliny, takiej radochy, tak, z tego, co się robi. No, król buław to jest osoba, która naprawdę potrafi cieszyć się życiem, tak? I ona się tutaj nie zatrzymuje przed niczym. To jest taki lider, który nie dość, że sam ma zawsze na siebie mnóstwo pomysłów i mnóstwo zawsze właśnie różnych możliwości do wykorzystania w swoim życiu widzi, to on też jeszcze potrafi zarażać tą swoją pasją, tak, inne osoby i pociągać za sobą, tak, do działania. Także tutaj właśnie karta mówi, szukaj pasji w swoim życiu, tak, takich nowych możliwości, które będą przynosiły Tobie dużo, dużo radości i dużo satysfakcji, tak, wniosą w Twoje życie. I właśnie pracuj nad tym, tak, bo to jest właśnie ta energia pracy nad sobą. Zostaw za sobą właśnie to, co niepotrzebne, to, co rozczarowujące, nie drąż tego tematu, tak? To już jest za tobą, to, co było, to było. Popełnione błędy właśnie należy sobie odpuścić, tak? Nie skupiać się na tym. Bardziej skup się właśnie na poszukiwaniu nowych wyzwań w swoim życiu, tak? To jest ta łódź, na którą wsiadasz i ona cię niesie na spokojne wody twojego życia, tam, gdzie naprawdę jest ta Twoja równowaga życiowa, tak? Tam, gdzie odnajdziesz spokój i będziesz mógł, mogła realizować swoje pragnienia, swoje marzenia, swoje pasje. To jest właśnie energia zostawiania tego, co rozczarowujące i <clears throat> szukania właśnie miejsca, takiego otoczenia, które naprawdę nam sprzyja, w którym jest przyjaźń, w którym jest wspieranie siebie nawzajem, tak? Zostaw za sobą to, co jest rozczarowujące i właśnie ulecz swoje życie, tak? To jest właśnie cały czas wracanie do tej przeszłości i odcinanie się od tego, co było <clears throat> dla nas rozczarowujące, tak? Żeby się na tym nie skupiać i bardziej właśnie ruszać do przodu, tak? Rydwan to jest taka karta dużej pewności siebie, optymizmu, karta właśnie takiego optymistycznego patrzenia w przyszłość, tak? To jest taka karta poczucia, że wiem, czego w życiu chcę i właśnie do tego dążę, tak? I ten rydwan jedzie tak, jak ja chcę, tak? Ja tutaj panuję nad wszystkim, panuję nad tymi moimi emocjami, tymi złymi, tymi dobrymi, steruję tym rydwanem tak, żeby on jechał w tym kierunku, w którym chcę. I mam tą moc, tak? Mam tą energię w sobie, tak? Bo rydwan to jest ogień, to jest szybkie działanie, to jest właśnie skupianie się na swoich potrzebach, na swoich marzeniach i szybkie ruszanie do przodu po to, żeby właśnie te marzenia realizować i te pasje, które tutaj możesz rozwijać, tak? To jest taka karta właśnie, skup się na przyszłości. Zostaw to, co rozczarowujące za sobą, zostaw sobie tylko te najlepsze wspomnienia, tak? I tylko do nich wracaj, bo one budują twoje poczucie własnej wartości i takiego szczęścia. Zaopiekuj się tym twoim dzieckiem, które ci ciągle wewnętrznym, które ciągle ci podpowiada, czego pragnie, tak, czego chciałoby. I właśnie to jest ta karta ruszania do przodu, tak? Rozwijaj się, umacniaj swoją pozycję, zdobywaj nowe doświadczenia, buduj swoją niezależność, tak? To jest taka też karta dużej siły woli, tak? Bo do tego, żeby właśnie budować, żeby te nasze marzenia spełniać, tak? No to czasami potrzeba dużo silnej woli i dużo też dyscypliny i takiej samokontroli, silnej kontroli, bo wiadomo, że w życiu nic nie przychodzi łatwo, tak? Ale chodzi właśnie o to, żeby wiedzieć, jak tym rydwanem w swoim życiu sterować, tak? To jest właśnie karta takiego sukcesu, tak? I dążenia właśnie przez całe życie do tego sukcesu. Karta mówi właśnie, buduj sobie tą swoją pewność siebie, bo masz taką olbrzymią siłę wewnętrzną. To jest właśnie karta dużej energii, tak? Otwarcia się na nowe możliwości, korzystania ze zmienności, z takiego cykliczności w życiu, tak? Że po prostu raz jest lepiej, raz jest gorzej, tak? No i po prostu trzeba zawsze dążyć do tego, żeby jak najlepiej tą swoją energię wykorzystać i swoje pragnienia realizować, bo pragnienia muszą być ukierunkowane, tak, żeby po prostu dobrze tym rydwanem wylądować, w odpowiednie miejsce dojechać, tak. Także to jest taka karta, która też mówi trochę, no, galopuj, tak, ruszaj do przodu, ale też uważaj, żebyś się nie zagalopował, tak, że to w życiu potrzeba jest dużej równowagi, tak, i właśnie to jest też odniesienie tutaj do tej karty, to są dwie karty z Wielkich Arkan. Z jednej strony właśnie skup się na przyszłości i realizuj swoje marzenia, a z drugiej strony też kontroluj tą równowagę w swoim życiu, tak? Może tutaj ta równowaga też właśnie to jest ta energia szukania złotego środka między tą miłością, tak, a pracą. Tutaj też jest taka energia właśnie szukania równowagi między na przykład właśnie angażowaniem się w związek, w relacje, w miłość, tak, w emocje, a z drugiej strony w samorozwój, w pracę. Tutaj to jest też bardzo właśnie ta równowaga w życiu potrzebna, żeby nie po prostu ta szala się nie przechylała na żadną ze stron, tak, żeby się za bardzo nie skupiać tylko na jednej rzeczy, tak, czyli właśnie, szukać tutaj tej równowagi w swoim życiu, a wiadomo, że nad tą równowagą trzeba całe życie pracować, bo to nie jest coś, co raz nam się uda osiągnąć, tak, i to już jest na zawsze. Całe życie pracujemy nad tym, żeby tą równowagę w sobie budować, tak, utrzymywać ten spokój wewnętrzny w swoim życiu i budować, tak, i właśnie całe życie nad tym pracujemy. Tutaj jest ta właśnie energia ukochania siebie, tego dziecka wewnętrznego, tak, wracania do przeszłości. No i też właśnie pustelnik, czyli karta takiego kierowania się intuicją, swoją życiową mądrością i szukania tego szczęścia w sobie, tak, tego spokoju w sobie i skupiania się na swoich pragnieniach. Jest paź pentakli, czyli kolejny paź, czyli tutaj cały czas planowanie, tak, planowanie. Tu jest paź, który mówi, pentakli mówi właśnie, masz tą możliwość od losu, tak, kolejną i kolejną, które cały czas pojawiają się nowe możliwości do wykorzystania, tak? Planuj i korzystaj z tego, co dla Ciebie jest najlepsze. I paź mieczy, i paź buław, czyli tutaj jest potrzeba właśnie planowania, skupienia się na tym, co dla Ciebie najważniejsze, tak? I as kielichów jako właśnie dar od wszechświata, tak? Na nowy początek. Tutaj akurat jest sfera emocji, czyli jak najbardziej tutaj może jakaś nowa znajomość się pojawi w Twoim życiu, tak? Jakaś możliwość jakiejś nowej relacji, tak? Bo as kielichów to jest właśnie dar od wszechświata dla Ciebie na nowy początek w sferze emocjonalnej, czyli jak najbardziej tutaj, czy nowa znajomość, tak? Z dużym potencjałem, czy może właśnie to jest też karta zaręczyn, oświadczyn, tak? Czyli przejścia tak jakby na kolejny etap związku. To jest karta początku dla Ciebie, tak? I takiego pozytywnego przesłania, że wszystko będzie dobrze, tak? I masz też szóstkę buław, czyli jak najbardziej tu jest karta zwycięstwa, takiego poczucia, że jesteś w tej chwili we właściwym miejscu, tak? Tylko musisz po prostu skupić się na tym, co dla Ciebie jest najlepsze i wybrać jak najlepiej, bo oczywiście tu masz kartę decyzji. Zawsze decyzja należy do Ciebie, tak? Bo jak wiadomo, szczęście jest w nas. Musimy sami decydować, czy chcemy po prostu to szczęście w sobie odnaleźć, czy pogłębiać się w mrokach swoich myśli, tak? Karty podpowiadają, żeby jak najbardziej tutaj skupić się na samorozwoju, na ruszaniu do przodu, na budowaniu jak najlepszej wersji swojej przyszłości, tak? Ale oczywiście kierując się intuicją, bo to są, obie karty są z wielkich arkan kierowania się intuicją, mądrością życiową. Takie przesłanie, jeżeli chodzi o tą wiadomość, jaką masz, co dobrego do Ciebie idzie w życiu, tak? No tutaj jest jak najbardziej potrzeba ukochania siebie i <clears throat> szukania równowagi w swoim życiu, tak? I planowania, tak? I wykorzystywania wszystkich możliwości, żeby siebie realizować. Dziękuję, kochani, bardzo za to, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam za dzisiaj. Zapraszam na kolejne rozkłady. Wysyłam moc pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.